I jeszcze na dodatek mam dzisiaj wywiad. Cześć. A tutaj jest nasza star, nasza gwiazda. A tu jest łysy Tomek. Taki mamy setup. Jeszcze raz wam pokażę. <laughs> Nagrywamy na te dwa telefony. To jest jeden problem.
Nie włączyłeś kamery.
Nie włączyłem nagrywania. Dzień dobry. Posłuchajcie, stała się tragedia dzisiaj. Poszedłem, nie wiem czy wiecie, ale ja sobie sam sobie strzygę włosy, a żona mi tylko wyrównuje wszystko. I dzisiaj zobaczcie, co zrobiłem. Ja tu z boku golę się jedynką i nie wiem, o czym ja myślałem <laughs> i przejechałem górę. Nigdy mi się to nie zdarzyło, a już dość długo sobie strzygę włosy. Znaczy no w sumie to Ola mi wcześniej strzygła, ale teraz ja szybko podcinam i jeszcze na dodatek mam dzisiaj wywiad. Żona.
Kochanie, zostaw taki pas.
Żona, nie śmiej się ze mnie, okej? To nie jest śmieszne.
Albo, misiu, albo wytnę ci tutaj drugi, <laughs> a dalej już zetniemy.
No Irokeza też by może jeszcze z tego wyczesał.
Chyba że ci wpletem może taki oliwii, wiesz, to przypnę i taki pasek, ona ma taki warkocz, wiesz, <laughs> może warkocz dopniemy.
Tak mam krótko obcinane, ale teraz trochę przesadziłem.
Ja wiedziałam, że czasami lubisz, wiesz, pożartować, ale bez przesady dzisiaj.
A jeszcze w poniedziałek do pracy muszę iść. Bo tam na czwartek, bo ja tak, w poniedziałek pracuję <clears throat> w ofisie, później wtorek, środa w domu, to tak na czwartek to już będzie trochę odrosły. <clears throat> Najwyżej.
Korsyk!
Dokładnie, zadzwonię, że jestem chory. No nie no, to nie jest jakaś tam tragedia, po prostu ogolę się na łyso.
Chciałam, przez przestrogę chciałeś dla innych, tak?
Tak, ale uważajcie,
Z maszynkami.
jak sami się obcinacie, to uważajcie, więc...
I nie myślcie o głupotach jak Tomek. Tomek planował już cały dzień.
No. Dzisiaj jeszcze idziemy nagrywać do Karoliny. No i też w czapce będę musiał cały czas <laughs> chyba być. Zresztą, o, to jest początek tego właśnie wideo, więc
Dobrze się zaczyna.
dobry początek dnia. Dzisiaj piękna pogoda, ponad 30 będzie, no i tak się dzień, widzicie, mi zaczął, ale coś przynajmniej się dzieje.
Nie ma monotonii w życiu.
Nie ma lekko, jak widzicie. Żona się dalej ze mnie śmieje, a ja idę dokończyć dzieła. Dajcie spokój. Tak wyglądam. Żona, jak ci się podobam?
Nie chcę się odwrócić.
<laughs> Dlaczego?
Może być?
Jesteś, kochanie, no nie tak najgorzej, no. <laughs> Ty jesteś zawsze piękny.
Dla ciebie, tak?
Mhm.
No widzisz?
Nie, no nie tak strasznie. Dasz radę.
Mogę ci pokazać, jak wyglądasz z rana?
Nie, kochanie, nie. <laughs>
Śniadanko.
Piękny, nie?
Łysy mąż. No. Ja, mnie się podoba, może być.
Podoba ci się?
No.
<laughs> No to teraz będziesz się sam obcinał, <laughs> jak ci się podoba.
<laughs> Wiesz, jakie to jest super, bo tu wiesz, raz, raz, nie muszę się tam przejmować, trochę dłużej, tu krócej. Zobaczymy. My już w drodze, posłuchajcie. Nawet wam wcześniej nie powiedziałem, ale my dzisiaj jedziemy do Karoliny. A Karolina to jest nasza dobra znajoma. Zresztą Karolina była na kanale Kanadyjczycy i ja z nią jako pierwszą nagrałem wywiad do serii Emigranci. I właśnie teraz idziemy do niej do domu i będziemy nagrywali taki projekt mamy nowy i takie wideo będziemy z Karoliną nagrywali, więc wam pokażemy. A dzisiaj wam powiem, mamy przepiękną pogodę. Na razie jest 28, ale będzie ponad 30. Ale patrzcie, jak tu jest, jak pięknie słoneczko świeci. Piękny dzień naprawdę. Więc tylko jeszcze kawy mi do szczęścia potrzeba.
28 stopni.
Widzicie, tylko tego mi jeszcze było tutaj brakowało. Oczywiście kawki. Jesteśmy drive-thru Tim Horton. Dzień dobry. Cześć.
Hi. <laughs>
Już nagrywam, <laughs> jak widzisz.
Oh yeah?
No.
Jak tam był drive?
Super. A ten akcydent, co ci mówiłem, to zobacz, jak jestem ładny.
Oh my gosh!
Łysy.
<laughs> Come on in.
Masz?
Widziałaś, co się stało?
To nie jest zły accident.
No, no.
Tylko zmiana.
Ładnie.
Oh, thank you, Olenka. Come on in.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki błysk.
Gotowa, moja droga?
Gotowa.
Nagrywasz? No.
Cały czas.
Oh, okay.
O, chodź.
<laughs> Tak, chodź. Thank you for coffee. Dziękuję za kawkę.
No chodź.
Proszę. Dobra, to ja idę po rzeczy, bo jeszcze mam trochę rzeczy. Tu jest nasze studio dzisiaj, tak? Może pokażę tak szybko. Ja właśnie już powiedziałem, bo nagrywaliśmy wcześniej, że ty z tobą zrobiłem pierwszy wywiad na kanale.
Tak, kiedy to było? 2 lata temu? Rok?
No, będzie już 3 niedługo.
Na początku to była pierwsza
3.
A nie, nie, to 2 lata, tak, tak.
Karolinka.
2.
Gdzieś 2 lata.
Pierwszy w samochodzie byliśmy, pamiętam, rozmawialiśmy sobie.
No.
Tak jest.
A dzisiaj jesteśmy w lokacji.
<laughs> Lokacji.
Na lokacji.
Zlokalizowani jest.
No, to dobra, później może jeszcze coś nagramy, a ja idę, bo przywiozłem trochę rzeczy, żeby tu zrobić właśnie taki...
Jesteśmy w lokalu.
Będziemy tu nagrywali, no.
Pięknie.
No już szykujemy tu setup. Zobaczcie, mamy tutaj gościa, pieska, Milo. No i zobaczcie, jaki mamy profesjonalny sprzęt. Dawniej to ja miałem różne takie profesjonalne kamery, a teraz to my praktycznie wszystko nagramy, zobaczcie, telefonem po prostu. Dwoma telefonami i fajnie to wyjdzie. A tutaj jest nasza star, nasza gwiazda. Jeszcze z tych dawnych czasów to mi tylko został, zobaczcie, jeszcze taki slider, który w sumie też go powinienem sprzedać. Ale widzicie, dzisiaj się przyda, jak będziemy tutaj nakręcali różne, różne scenki. Karolina uczy się tekstu na pamięć, a tu Ola. Światła już rozstawione, zobaczcie. Setup prawie gotowy. Zobaczcie, nawet mam taki video head. Też został ze starych czasów. Jak nagrywałem, bo ja tu wesela nagrywałem w Kanadzie. A teraz zobaczcie, dwa telefony.
Najprościej, nie?
O, a tu zobaczcie, jaki mamy z Polski. Oliwia ma taki wygaszacz ekranu z Oliwią i z Aleksem. I zobaczcie, jak to wygląda. No, więc nieźle. No, jeszcze trochę poprawię, bo jest trochę za nisko. Lecimy. No zobaczcie, my tu walczymy. Taki mamy setup. Jeszcze raz Wam pokażę. <laughs> Nagrywamy na te dwa telefony. A tu jest łysy Tomek.
<laughs> Łysy Tomek.
Ja zobaczę, co Ola robi. Mamy przerwę, bo... O, tu Milo cię widzę, pilnuje, a tu żona wcina.
Ja mam lunch.
Smacznego.
Dziękuję.
Proszę. Patrzcie, co tu się dzieje. Pełna profeska normalnie.
Też końcówki pięknie, dobrze.
Dobrze?
Ja?
To super. To lecimy.
Lecimy.
Nagrywamy. Patrzcie, teraz w kuchni nagrywamy. Tutaj tak, żona robi zdjęcia.
Uczymy kawę robić.
Mamy kolejny setup. I tak jak mówiłem, wszystko lecimy telefonem nagrywamy. Tu mamy dwa światła, tu jest jedno, tu jest drugie, aby doświetlić i wszystko naprawdę bardzo fajnie wygląda. Jeszcze później użyjemy slidera i zrobimy takie tutaj, takie close-up shots.
Piła i sobie poszła.
Nie, możesz pójść, ale to może nie wąchaj tego.
<laughs> Dobrze.
Raz, dwa, trzy.
To jest jeden problem.
Nie włączyłeś kamery.
Jaki?
Nie włączyłem nagrywania.
<laughs> Dobrze nam idzie, nie? <laughs>
Are you serious?
No.
No.
Dobra.
Good?
Pięknie. Nawet włączyłem nagrywanie.
Ja też.
No nawet.
<laughs> Dobrze poszło.
No.
Ola i Tomek pracują bardzo ciężko. Układają wszystko, żeby perfekcyjnie wyglądało.
Tak.
No, schodzimy, schodzimy.
Nie bój się.
Tutaj jest rodzina w komplecie.
Tak.
Poszło szybko i płynnie.
Ola i Tomek to są...
Jesteś zadowolona z tego, co zrobiliśmy?
No tak.
A teraz słuchaj, teraz to ty jeszcze musisz opowiedzieć trochę o sobie, bo zrobiliśmy ten wywiad 2 lata temu, ale jeszcze ty nic nie powiedziałaś, więc zaraz chwilkę siądziemy i szybko musisz nam coś opowiedzieć, co się zmieniło.
No zobacz.
Dobrze.
Dobra?
Zrobimy mały wywiad. Co się zmieniło?
Tak jest. Tak jest. Oj, co się dzieje, proszę pana? Co? Co? Posłuchajcie, muszę się poskarżyć, bo moja żona mi się właśnie zapytała, po ile irysy są. No, Karolina wystartowała nagranie. I teraz zrobimy takie, co, podsumowanie. My przed chwilą skończyliśmy robić tą całą sesję tutaj w ogóle. Wszystko chyba dobrze, dobrze poszło. Było dużo nagrywania, Karolina się dobrze spisała.
Tak.
Ola była social media manager, robiła zdjęcia, a ja obsługiwałem te, wiecie.
Tak.
A ja filmowałem. Najprostsza rzecz. I co? No, tak jak wcześniej wspomniałem, z Karoliną zrobiliśmy wywiad u mnie na kanale. Jest to pierwszy wywiad, który z serii Kanadyjczycy.
Mhm.
Wtedy w samochodzie, pamiętam, jechaliśmy, było to ponad 2 lata temu. To zimno było, zima chyba jeszcze była, albo coś takiego.
No, zima albo ja, czy to wchodziła zima, czy po zimie, nie pamiętam, ale masz rację, było.
Chłodno było, pamiętam. Tak. Karolinka była naszą perełką.
<laughs>
Tak, od tego wszystkiego się zaczęło, a teraz już jest ponad 200 wywiadów na kanale i kiedyś nawet liczyłem odwiedziłem z tymi rozmowami Polaków w ponad 50 krajach, więc no, poznałem super wiele, dużo fajnych ludzi, z
O wow.
Ciekawych.
którymi tak, i nawet teraz się spotkam z jedną osobą z Calgary, która
Mhm. Osobą?
O.
tutaj przylatuje do, ja z nią zrobiłem też, nie wiem, z pół roku temu, może więcej chyba, wywiad i ona przylatuje akurat z Calgary w przyszłym tygodniu do Ottawy i się z nią zobaczymy się też z nią.
Aha, tak. Mhm.
Ale już spotkałem więcej, więcej w ogóle ludzi.
Mhm.
A w ogóle co nowego u ciebie?
A wszystko tak jak było, może trochę lepiej. <laughs>
<laughs> Lepiej? Pod jakim względem było gorzej?
No, do przodu lepiej.
Aha.
<laughs> A tak jak wspominałam może na pierwszym wideo, ja mam swój biznes i rzeczy coraz lepiej i lepiej kręcą się do przodu. A ja i Tomek to jest taki mały sekret, nie będziemy żadnych detalów jeszcze mówić, ale dużo się zaczyna.
Mhm.
Tak.
Hopefully, że wszystko będzie tak, ale to dużo informacji na przyszłość.
Wszystko się pięknie rozwinie. Mhm.
No to fajnie. No to kiedyś musimy nagrać wywiad jeszcze jeden może, ale to w samochodzie by było fajnie jeszcze raz.
Karolinka, uaktualnić wszystko, nie?
Wrócimy.
Tak.
Że co?
Uaktualnić.
Uaktualnić, tak, ale...
Na bieżąco, żeby było wiadomo, co się dzieje u ciebie
No.
A już teraz w sumie robimy taki update, więc widzicie, u Karoliny wszystko dobrze, więc nie martwcie się o nią,
teraz.
<laughs>
jest.
Ale musisz te standardowe 10 pytań jeszcze więcej zadać, kochanie. No jakże tak?
O, 10 pytań.
Tak, tak.
To ty masz taki szablon, że każdego nowego gościa, co robisz wywiad, te 10 pytań musi być zadanych?
Nie, niekoniecznie, nie?
No pytania mam zawsze oczywiście przygotowane. Przeważnie jest tak około 12-15 pytań.
Okej.
To zależy. Czasem nie wszystkie pytam, bo jak jest ktoś dużo mówi, to później już opuszczam niektóre, żeby to nie trwało ponad godzinę, bo to jest za dużo.
Długo, tak.
No. Więc zawsze jest coś ciekawego. Nawet jutro będę miał rozmowę z Tajwanu z chłopakiem. Jak on...
<laughs> Jak ty...
Ja mam dobrą pamięć, tak jak mówiłem, z Andrzejem z Wietnamu jutro. 11 godzin mamy różnicy czasowej.
O wow.
I no będzie też pewnie fajna. On ma żonę Wietnamkę.
O. Tomek, a jak ty...
Mhm. Poznajesz ludzi.
Tak, jak to się wszystko dzieje, że masz specyficznych ludzi na video, przeprowadzasz z nimi taki wywiad? Jak to dochodzi do tego?
Wiesz co, najczęściej to sam wynajduję. Czasem się pojawią, ktoś ma kanał, YouTube kanał, bo takie wiesz, osoba, która ma YouTube kanał, raczej się zgodzi na wywiad, bo ona się nie boi siebie pokazywać. A jak się czasem pytam tak ludzi, którzy nie mają ani kanału, to gdzieś tam ich znajdę na Facebooku, to często ludzie nie lubią po prostu się, wiesz, wypowiadać.
Mhm. Wstydzą się.
Wstydzą się, albo się wstydzą, albo nie lubią i wtedy oni często odmawiają, ale to właśnie te osoby, które tam widzę, że się udzielają dość bardzo na Instagramie, na Facebooku czy na YouTubie, to większość po prostu nie ma problemu, każdy chce nagrać taką rozmowę, opowiedzieć swoją historię o swoim życiu.
Ja. Mhm.
Jego nie pamiętam, pewnie, a on ma YouTube kanał, to przez YouTube kanał, bo pewnie w YouTube kanał widzi, że ja takie oglądam, wyszukuję takie rzeczy tam i mi czasem poleca takie osoby, więc z nim będzie fajna rozmowa, on ma żonę.
Mhm. Mhm. Ja.
No. Dobrze, ale to już chyba nie przeciągamy, bo to już będzie dość długie wideo, bo tutaj też trochę filmowaliśmy, więc będzie trochę tego materiału będzie do edytowania, więc cieszymy się, że u Ciebie wszystko dobrze, życzymy, aby tak dalej wszystko fajnie szło.
Wszystko dobrze. Mam nadzieję, że ja jestem z Lidzbarka Warmińskiego, Olsztyn, no, warmińsko-mazurskie województwo. Mam nadzieję, że może ktoś stamtąd pewnego dnia
Tak.
Zobaczy.
usłyszy. <laughs> Mam parę koleżanek tam, ale fajnie by było, jakby może tam ktoś jest z Lidzbarka też?
w Ameryce albo w Kanadzie, to fajnie.
No, na pewno. Ja kiedyś zrobiłem z chłopakiem, który jest z Sędziszowa. Jestem z Jędrzejowa, a Sędziszów to jest, nie wiem ile tam jest kilometrów do Sędziszów. Jest bardzo blisko, z 10 kilometrów może. Mogę się mylić, ale też, to właśnie też wyszło podczas rozmowy, że wiesz, że on akurat jest z Sędziszowa, zna Jędrzejowa. Nawet mamy wspólnych znajomych, więc no,
O, proszę bardzo.
Sąsiedzi.
tak, tak.
Ja.
No.
Świat jest mały.
No to super, my lecimy, bo już się musimy zbierać jeszcze na zakupy, musimy z małżonką jechać, więc dziękujemy
Dziękujemy, kotuś.
Nie ma za co, było miło.
za wszystko i mamy nadzieję, że to fajne wideo z tego wyjdzie, nad czym pracowaliśmy, więc
Ja.
Pozdrawiamy gorąco, dziękujemy.
tak jest. I do nas.
I do usłyszenia.
Do następnego.
Tak.
Nie wiem, czy my już skończymy to wideo, czy jeszcze coś ponagrywamy, ale możemy się pożegnać jakby coś. A jeśli jeszcze nie skończymy, to to będzie taki napis, oglądajcie dalej pewnie.
Continued.
Tak.
Tak, ciąg dalszy nastąpi.
<laughs> To be continued. Nastąpi. <laughs>
Dokładnie.
Pozdrawiamy z upalnej Ottawy, jest dzisiaj bardzo gorąco.
Ponad 30 jest. No.
O, wow. Okej, bye guys.
Pa, pa!
Do zobaczenia.
Pa. Dziękujemy, proszę panią.
Dziękujemy, proszę panią.
<laughs> No, dziękuję, że przyjechaliście.
Jeszcze nagrywamy oczywiście na sam koniec przed wyjściem. No to lecimy.
No to buzi, trzymaj się, kotuniu, trzymaj się.
No, trzymaj się, Oleńka. Dziękuję za wizytę.
Trzymaj się, Miniu.
Trzymaj się, kochanie.
Dbaj o siebie. No.
Miejcie fajny shopping. Bye, Tomek.
No.
Thank you.
Dziękujemy, papa.
No.
Looking forward na ten
Pa, Milo.
Pa, Majlusiu.
movie.
Pilnuj pani, tak?
<laughs> Good boy.
No. No.
No i się poziom moje
No, no to dobra, zostawiamy was. Trzymajcie się, kotuniu.
No, na razie.
Do zobaczenia szybkiego. Pa, pa.
Okej,
Pa,
Dzięki, pa.
bye.
pa, kotu.